Aurelia Sobczak, portal W W L dwadzieścia cztery, najważniejsze wydarzenia powiatu wołomińskiego. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w terenie, w gościnie, dokładnie w miejscowości o dźwięcznej nazwie Kobyłka, w Ośrodku Kultury, w Miejskim Ośrodku Kultury w Kobyłce, a ja będę miała przyjemność rozmawiać z zastępcą burmistrza, panią Katarzyną Rostek. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
E, witam serdecznie. Kasiu, będę mówiła po imieniu, dlatego że znamy się od lat, dokładnie z Tłuszcza, gdzie przez lata pełniłaś funkcję kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej. Miałyśmy okazję współpracować. No dzisiaj też nie spotykamy się w urzędzie w Kobyłce, tylko w Miejskim Ośrodku Kultury i wytłumacz się dlaczego.
Aurelio, <laughs> dlatego że przez półtora roku byłam koordynatorem projektu Senior na Uniwersytecie, którego liderem jest Collegium Civitas z Warszawy. I to był projekt skierowany do grupy seniorów, do czterech uniwersytetów z Warszawy, z Kobyłki, z Tłuszcza i z Łochowa. I miałam przyjemność współpracować tutaj z Miejskim Ośrodkiem Kultury, poznać Kobyłkę. I w tej chwili od pierwszego kwietnia jestem zastępcą burmistrza Kobyłki. Być może to miało jakiś związek.
Tutaj mamy takie, wiesz, ładne połączenie, taki ładny pomost, no ale ten pomost nas doprowadził konkretnie do Kobyłki. Sytuacja jest świeża, jestem przekonana, że telefony z gratulacjami urywają się. Nie ukrywam, że kilka dni temu ja też miałam przyjemność zadzwonić do ciebie, rozmawiać i gratulować, bo jestem przekonana, że to jest genialny wybór i że tutaj teraz dzięki tobie w Kobyłce będzie się naprawdę bardzo dużo rzeczy wspaniałych i pięknych działo. I chciałabym, żebyś napomknęła, jakie są twoje plany, co zamierzasz i na co mogą liczyć mieszkańcy.
W Tłuszczu przez prawie trzydzieści lat zajmowałam się sprawami społecznymi. I tutaj zostałam zaproszona do Kobyłki, aby również zająć się obszarami, które są tak ogólnie nazwane obszarem spraw społecznych. Więc do moich obowiązków będzie nadzorowanie pracy Wydziału Ochrony Środowiska, Wydziału Oświaty, Sportu i Spraw Społecznych, ale także będą podlegały sprawy dotyczące ochrony zwierząt, Wydział Gospodarczy oraz Zespół do Spraw Pozyskiwania Funduszy i Rozwoju.
Mhm.
Więc to są, jest pięć obszarów, pięć wydziałów w urzędzie, które będą podlegały pod moje zarządzanie.
Powiedziałabym, że ten wachlarz obowiązków jest bardzo szeroki. Pewnie są tematy, z, z którymi jesteś bardzo zaprzyjaźniona, bo masz te narzędzia, a z niektórymi pewnie trzeba będzie się bliżej zapoznać. No dobrze, a jeżeli już mówimy o ochronie środowiska, o tej ekologii, co jest no, takim priorytetem, no, dlatego że zaśmiecamy tutaj tą naszą planetę. Czy Kobyłka jest zielona?
Kobyłka jest bardzo zielona. Z ostatnio uchwalonej strategii rozwiązywania problemów społecznych w Kobyłce na kolejne lata wynika, że mieszkańcy bardzo sobie cenią to, że Kobyłka jest właśnie zielona, że jest czysta, że jest luksusowy dojazd do Warszawy, że mieszka się tutaj spokojnie, że jest bezpiecznie. To są te atuty, które posiada Kobyłka. Wydaje mi się, że największy obszar działania będzie, jeżeli chodzi o usługi społeczne skierowane do mieszkańców, a także usprawnienie już istniejących usług, które, na które czekańcy, mieszkańcy po prostu czekają.
Jakieś twoje priorytety?
Moim priorytetem są dzieci, młodzież oraz seniorzy. Nie ukrywam tego, ale także organizacje pozarządowe, w których jest ogromny potencjał. Sama jestem członkiem dwóch organizacji pozarządowych. Byłam matką chrzestną utworzenia kilku na terenie gminy Tłuszcz i dlatego bardzo się utożsamiam i bardzo doceniam rolę organizacji pozarządowych. Takie największe znaczenie chyba, jakie pełnią organizacje pozarządowe na terenie lokalnie, to jest to, że mają bardzo dobrą diagnozę lokalną, znają potrzeby mieszkańców, mają tak jakby skrócony, skróconą drogę pomiędzy tym, że świadczą te usługi i od razu są blisko odbiorcy tych usług. Więc to jest najważniejsze, że usługi są coraz bliżej mieszkańców. Żyje się wtedy lepiej, komfortowo, bez konieczności po prostu szukania tych usług gdzieś dalej.
Tak słucham ciebie i wiesz, to jest tak, że zawsze postrzegałam cię jako osobę i człowieka, który jest bardzo blisko człowieka, bardzo bliziuteńką i zawsze to dobro człowieka jest takim celem nadrzędnym. I teraz widzę, że też będziesz burmistrzem, który, dla którego ten człowiek i ta bliskość, to rozpoznanie człowieka, problemów i diagnozy jest tak na wyciągnięcie ręki. No dobrze, <clears throat> ale teraz to też jest taka sytuacja, jeżeli chodzi o Kobyłkę, znaczy może nie wyjątkowa, ale charakterystyczna, bo rządzą dwie kobiety. Pani burmistrz Edyta Zwieć i tutaj zastępca burmistrza Katarzyna Rostek. Dwie kobiety, dwie siły. To są dwa wektory, które idą równolegle, uzupełniają się. Jakie to są siły?
Tak, tak to odbieram, że to są takie dwie siły, które się będą nawzajem uzupełniały, z wielkim poszanowaniem swoich odrębnych sposobów, metod współpracy ze środowiskiem lokalnym, z, z ogromnym zrozumieniem do tych narzędzi, którymi się nawzajem posługujemy, pracując z ludźmi.
Myślę, że to będzie po prostu z korzyścią dla Kobyłki, dla mieszkańców.
Jestem o tym przekonana, szanowni Państwo, oj, tutaj się <laughs> będzie działo, tutaj się będzie działo, a my, portal W W L dwadzieścia cztery, na bieżąco będzie Państwa o tym informował. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na rozmowę i ja bardzo liczę na współpracę i zrozumienie i wspólne działanie.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.